Witam wszystkich widzów Zuchchłopak, Zuchy w podróży K M W T V. Witam Was z pięknej miejscowości, która się nazywa Wąglikowice. O, tak jak tu na tej tablicy. Widzicie nazwę e, pod spodem kaszubską, więc znajduje się na Kaszubach. Tutaj wszystkie miejscowości, wioski e, mają właśnie takie tablice w języku polskim i w kaszubskim. E, A jestem tutaj, ponieważ chcę pokonać trasę e, dookoła jezior Wdzydzkich. Dlaczego jezior? Bo tak naprawdę na jezioro, te jeziora Wdzydzkie składają się cztery jeziora, z tym największym właśnie Wdzydzkim jeziorem, które jest nazywane przez wielu Kaszubskim Morzem ze względu na swoją wielkość. Pozostałe jeziora to Jelenie, Gołuń i Radolne. Cała trasa biegnie wokół Wdzydzkiego Parku Krajobrazowego. Podobno są piękne widoki wkoło. Wszystko Wam to postaram się pokazać, zdać relację, jak się jeździ po tutejszych trasach rowerowych. Wiem, że są one urozmaicone, są ścieżki rowerowe, są asfaltowe ścieżki, betonowe oraz leśne drogi i szutrowe. Więc wszystko to zobaczycie w tym vlogu. Pozdrawiam Was serdecznie, miłego oglądania. Elo. Rowerem przez Polskę, Zuchy w podróży. Jedziemy w stronę wioski, która się nazywa Juszki i tutaj trasa się zaczyna taką po prostu leśną drogą szutrową. Na razie jest cienko. Za to mijane krajobrazy po drodze są cudowne, a droga taka. Powiem tak, początek trasy nie należy do najłatwiejszych ze względu na suszę pewnie, jaka panowała tutaj. Dawno nie było deszczu. Trasa jest mocno piaszczysta. Musiałem zejść z roweru i muszę prowadzić kawałek, więc początek trudny. Jedziemy cały czas tą leśną drogą w e, kierunku wsi Juszki, pomiędzy jeziorem Kramsko Małe i Jezioro Białe, i kierujemy się znakami, które są e, wyznaczone na drzewach, tak zwanym zielonym szlakiem, tak jak tutaj. I jedziemy dalej. Droga cały czas leśna, szutrowa, jednak jej nawierzchnia mocno się poprawiła, jest bardziej twarda, więc nie ma problemu z jazdą. Czasami wpadamy w taką tarkę, Że tak jak ja nagrywam, a nie można mówić, ale generalnie jest bardzo dobrze. Piękne widoki, piękny las, taki rzadki las sosnowy. Pewnie masa grzybów, masa runa leśnego. Jedziemy dalej. Znajdujemy się właśnie w miejscowości Juszki, która uchodzi za zabytek architektoniczny tutaj na Kaszubach, a to dlatego, że zachowały się tutaj zabudowania z dziewiętnastego i dwudziestego wieku drewniane, a tak naprawdę wieś ta ma początki swoje w trzynastym wieku. Wieś ma pohutniczą historię i istniał tu piec smolny oraz huta szkła i w, już w tysiąc dwieście siedemnastym roku hrabia Mściwoj podarował tą wieś cysterstwu oliwskiemu. W siedemnastym wieku piec smolny był zarządzany przez takiego tak zwanego uszka i stąd chyba pochodzi nazwa dzisiejsza wsi, czyli Juszki. Piękna wieś. W miejscowości Juszki przy krzyżu na rozwidleniu dróg. Pamiętajcie o tym, żeby skręcić w lewą stronę na miejscowość Gołuń, bo tam dalej prowadzi szlak. Z Juszek do Gołunia znowu wymagająca trasa leśna, miejscami bardzo, bardzo piaszczysta. W okolicach hotelu Gołuń skręciliśmy na drogę asfaltową. Cały czas asfalt, prędkość około dwadzieścia pięć trzydzieści kilometrów. Pięknie. Właśnie wjeżdżamy do miejscowości Wdzydze.
Słuchajcie, na trasie zatrzymałem się, żeby coś zjeść oczywiście. I zatrzymałem się w, w barze, który się nazywa Veranda Bar we Wdzydzach. I powiem tak, wszystko by było ok, gdyby, gdyby zamówiłem, może tak, najpierw powiem, zamówiłem flaki i zamówiłem schabowego po wdzydzku. Schabowy po wdzydzku różnił się od zwykłego schabowego tym, że na schabowym było jeszcze jajko sadzone. Schabowy był ok, ale flaki ewidentnie pamapol ze słoika po prostu doprawione jakąś świeżą pietruszką czy kolendrą, e, troszeczkę marchewki wkrojonej, ale ciężko było to oszukać. Niemniej jednak nie skreślam tego baru i tej knajpy. Nie jestem jakimś e, vlogerem kulinarnym, e, żeby móc takie opinie wystawiać. Schabowy był naprawdę bardzo dobry, z frytkami, ze stawem surówek, z surówką z czerwonej kapusty i z surówką e, z kiszonej kapusty. Ogólnie ok. Moje wrażenie zepsuła tylko trochę ta zupa. Wstęp na wieżę widokową za mną we Wdzydzach e, kosztuje dwadzieścia złotych, bilet normalny piętnaście złotych, bilet ulgowy. Wieża widokowa znajduje się dokładnie we Wdzydzach Kiszewskich. Z miejscowości Wdzydze kierujemy się w kierunku miejscowości Borsk. Pokazuje nam, że mamy tam około szesnastu kilometrów, czyli około godziny jazdy.
Takim dobrym tempem, w zależności od tego, jaka będzie trasa. Jeśli będzie to trasa asfaltowa, to pokonamy ją poniżej godziny. Jeśli będzie trasa taka leśna, ścieżka, no to pewnie troszkę dłużej. Ale pogoda cały czas piękna. Jest już dosyć późno, bo około piątej godziny teraz robi się dużo wcześniej ee, ciemno, więc muszę pocisnąć na pedał, bo do e, samochodu, czyli tam gdzie zostawiłem samochód, mam jeszcze bardzo dużo drogi. A tutaj taki widok. W miejscowości Gołuń odbijamy znowu w las. I mamy taką ścieżkę leśną. Miejscami w tych leśnych drogach są po prostu zaorane drogi. O, takie kolejny piaskowe jak tu. I trzeba po prostu rower najzwyczajniej w świecie prowadzić. Z lasu wyjechałem znowu na drogę asfaltową i jadę, pokazuje mi osiem przecinek cztery kilometra do tej miejscowości, którą ustawiłem. Chociaż nie wiem, czy jadę dobrze, bo w prawo był skręt zielonym szlakiem, którego miałem się trzymać. Więc zobaczymy, prawdopodobnie sobie wydłużyłem drogę. Ostatnie kilometry cały czas po asfalcie. Dojechałem do miejscowości Borsk. Tutaj jakiś taki ośrodek wypoczynkowy, duży. Co chwilę po drodze były znaki już od jakichś czterystu metrów, że Jasnochówka. Tu możemy zjeść dania regionalne kuchni kaszubskiej, więc jeśli tu będziecie, to polecam wstąpić. Jest bardzo dużo aut. To chyba świadczy o tym, że tutaj dobrze po prostu dobra micha, dobrze karmią. Ja nie mam czasu, bo jeszcze mam masę drogi przed sobą. Trochę mi się wydłużyło, trochę zbłądziłem ze szlaku, więc jadę dalej. Ale Jasnochówka, miejscowość Borsk. Taki ośrodek wypoczynkowy. Zajrzyjcie tutaj. W miejscowości Przytarnia odbiłem dziewięćset metrów w lewo w taką szutrową drogę po to, żeby odwiedzić tą wieżę widokową, którą widzicie w tle.
No i jestem właśnie przy tej wieży widokowej, więc nie omieszkam zajść i zobaczyć, jaki z niej jest widok. A jestem na Kaszubia Velo. Przepiękne są tu trasy rowerowe. No i niestety nie wejdę na wieżę widokową, ponieważ czynna jest od wtorku do niedzieli w godzinach od dziesiątej do siedemnastej, a ostatnie wejście jest dwadzieścia minut przed zamknięciem, czyli szesnasta czterdzieści, a mamy prawie dziewiętnastą godzinę, więc jadę dalej. Trudno, ale tak to wygląda. Na pewno widok jest zajebisty. I znowu z miejscowości Przytarnia jedziemy w kierunku miejscowości, w której zostawiłem auto. Eee, nastawiłem na nawigacji. Mamy jakieś szesnaście kilometrów, ale asfalt się skończył i jedziemy znowu drogą leśną. Wow. Jezioro Wdzydzkie. Ale czad. Czad. Zatrzymać się po drodze i skąpać. Zobaczcie na moją twarz. Spalona słońcem. Masakra. I znowu jest droga taka, że trzeba rower prowadzić, bo koła boksują i się zakopują. Ajajaj. Odbiłem trzysta metrów od szlaku, bo była tabliczka, że jest platforma widokowa na jezioro Wdzydzkie. Więc jadę zobaczyć. Mamy punkt widokowy na jezioro Wdzydzkie. Kolejny, bo tutaj tych punktów widokowych to jest bardzo dużo. Od takich wysokich platform po takie właśnie niższe jak tutaj. Powtórzę jeszcze raz, trasa wokół jeziora Wdzydzkiego. Naprawdę petarda, pomimo tego, że W pewnym momencie zgubiłem szlak i jechałem jakimiś innymi ścieżkami, drogami. Teraz znowu wjechałem na ten szlak zielony. Zobaczcie, jestem nad jeziorem, na punkcie widokowym nad jeziorem Wdzydzkim, tak zwanym Kaszubskim Morzem. Ogromne jezioro, naprawdę, którego właśnie wokół wiedzie ta trasa, wokół czterech jezior tak naprawdę. Piękna jest, różnorodna. Od dróg asfaltowych po piaszczyste i po szutry i po takie, których, po których niestety trzeba rower prowadzić, bo nie da się jechać ze względu na taką suszę, jaka panuje. Ale po drodze piękne platformy widokowe, piękne miejscowości historyczne, zabudowy kaszubskie, naprawdę fajne ośrodki wypoczynkowe, fajne plaże, jest się gdzie przekąpać. Ja właśnie po drodze zrobiłem sobie przystanek na kąpiel. Jadę dalej, bo już jest dziewiętnasta godzina, mamy drugą połowę już prawie sierpnia, więc e, szybko się robi ciemno, za godzinę pewnie już będzie półmrok, więc pędzę do miejscowości, w której zostawiłem auto i wracam. Pozdrawiam. Leśną drogą dojechałem do miejscowości, która się nazywa Joniny Małe i poruszam się dalej w tamtym kierunku. E, tam już zachód słońca widać, muszę się spieszyć. Pozdrawiam Rów Babicze. W miejscowości Rów jest drogowskaz, należy skręcić na Płęsy. W pewnym momencie szlak skręcił w taką bardzo, bardzo leśną dróżkę. Jadę takim mostkiem. I tutaj był taki dosyć, dosyć ekstremalny zjazd. Mijam jeszcze taką malowniczą miejscowość, która się nazywa Czarlina Osada. Typowo wypoczynkowa miejscowość, bo same domy wypoczynkowe e, z linią brzegową nad jeziorami, przepięknie. I lecę dalej. Liczyłem trasę, wyszło sześćdziesiąt kilometrów ponad, chociaż trasa e, w koło jeziora liczy czterdzieści dziewięć chyba, ale ja zbłądziłem i trochę nadrobiłem. E, trochę też pojeździłem po okolicy, skręcałem w różne punkty widokowe, między innymi właśnie w, we Wdzydzach Kiszewskich na, na tą wieżę widokową, e, w, jeszcze w innej miejscowości. E, odbijałem tu i ówdzie. Polecam tą trasę, jest przepiękna. E, jezioro Wdzydzkie same, no to naprawdę, tak jak się mówi o nim, że to są, to jest Morze Kaszubskie i tak, tak jest, naprawdę sporych rozmiarów jezioro, porównywalne do tych jezior dużych na Mazurach. E, bardzo ładna trasa.
Różnorodna, czasami ciężka, bo jest bardzo sucho w lesie i jest piasek i trzeba nieraz wstać z roweru i prowadzić, bo boksują koła i prowadzić trzeba, ale ogólnie mega polecam tą traskę na Kaszubach. No, tu się już z Wami pożegnam. Czekajcie na następne vlogi, na następne filmy z różnych tras rowerowych w Polsce, bo rowery bardzo lubię i będę na pewno jeszcze dla Was sprawdzał różne trasy rowerowe. Żegnam.